Witam na chapterze czwartym. No, zaczynamy chyba, nie? Zaczynamy. Jezu, widzę te ekrany, to wiecie, co mi się przypomina? Little Nightmares 2. Trzeci chapter, jak ktoś nie wie, to skończyliśmy na tym, jak pokonaliśmy Catnapa i ogólnie potem ktoś porwał Kissy Missy. Jezu, te creepy bajeczki dla dzieci. O Jezus, Doey. No, jakaś kuźwa żelka.
Doey the Doughman!
He's stretchy, he's gummy, he's squishy, he's funny. D-O-E-Y. He's silly, he's gooey, he's sticky, he's gluey. D-O-E-Y.
Right here with us.
Nie! Nie mów, że on spadnie do tego kotła.
He's not listening to a thing I say, is he?
Not even a little bit.
Shut down the machine! Everyone shut down the machine! Do you hear me? Somebody shut off that camera!
Oho!
Hold on, Kissy. I'm coming!
No tak, tak skończyliśmy ostatnio. O Jezus.
Listen, go on ahead.
Jaka czułość!
Don't wait for me. I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan.
Cześć, jestem twoją bliźniaczką dzisiaj! Też mam takie czerwone oczy, bo mnie bolą.
Not because of...
No Poppy, ja się za ciebie przebrałam. To musisz iść ze mną, kobieto. No co się tak gapisz?
There's still time to save the orphans. Follow the red smoke, and look out for...
For co? Co za dźwięki? To prison. Where the devil never sleeps. Super. Świetnie. Co to kuźwa było?
Hey, it's me again, Ollie.
<gasps> Oli!
I side.
Oli, on nam pomagał. Oh fucking shit. Key. Ja pierdolę, to bardzo źle wygląda, nie? To jest kuźwa Riley, która miała klucz, bo powiedziała, że weźmie klucz. Ja piermandole, to jest Riley.
Not even the ground beneath your feet is yours. There are no places you can hide. Not from me.
Ja piermandole. Doktorek nas porwał. Potem się dziwią, że dzieci się boją chodzić do lekarzy, jak takie gry robią. To jest pracownik! Jezu, pracownik! What the fuck? No pracownik. No pracownik. A! Nie.
No i co mi drzwi zamykasz? Co się śmiejesz, głupio jak debil. <gasps> Nowa! Flashlight. Ojojo, ojoj, ojoj, ojoj. La policja. Ja piermandole, co to się kuźwa stało? O, fu. Never in control. Ja piermandole. Po prostu. Fu, jeszcze spadł jeden. What the actual fuck? Ja nie wiem, co ja tu mam robić. Kurwa. Jakoś niżej zejść? O, dobra. Mi się wali w oczach. Jezus, Yarnaby, no co ty?
Please, do keep making this enjoyable for me. I'll be taking notes.
Yarnaby, ja myślałam, że my się lubimy. O kurwica. Ja piermandole, nie? A. A! Yarnaby! Pierdolaj. Jak logo Wendy's wygląda? Młota się. Jezu, goni mnie Yarnaby mnie goni. Ja piermandole, dlaczego ja spadłam? Ja piermandole, no to deduwa. Co to za ręce?
Now that hit the spot.
Biedne
I haven't eaten in weeks.
doły.
So, have you seen Poppy anywhere? Ollie said she was around. He also said we can trust you. I really hope that's true.
No mi można ufać, ale nie wiem, czy można ufać tobie. Tak szczerze. Wszystko jest O Jezus! Kissy!
O kuźwico! Ja też się boję. Jezus, biedna Kissy.
What's going on? What's... Kissy? Goodness. What happened?
Idź sobie, Yarnaby. Bez sensu. Bez sensu, że siedzę w ukryciu i mnie może zabić. Szczerze. Aha. Run. Super. Mój ulubiony. A, pewnie na górze coś było. <laughs> Pewnie na górze była ręka do chwycenia się, przepraszam. O fucking shit. Papa Yarnaby. Czy coś. Zoe? Co ty tu robisz?
Oh, it's you!
Mam skuzia podejrzany.
Lots of... Hurts, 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 hurts!
You okay, buddy? O, teraz.
Has she not strung you along, betrayed you, and told you only what you needed to know to do exactly as he asked?
No dobra, mamy to, widzowie. Kuźwica. Jakie obrzydliwe.
You've seen what they do to each other.
O, dzięki, że mi pomogliście.
All they want is violence.
No, czyli to nie było jakieś, że ja coś źle robiłam, tylko po prostu było zgliczowane. Czyli to faktycznie to światło było po coś tutaj. Dzięki bardzo za pomoc.
You realize the futility.
Dobra, włączam to tutaj. A bo ja niszczę różne części ciała, zniszczyłam mu płuca, teraz zniszczyłam mu mózg, tak? Okej. Móżdżek usmażony. No exit, jakby exit, no to... A. Kurwica, ty śmieciu jeden rąbany, jak sobie prawie dziułam w oko. O ja piermandole.
O, może tak po prostu miałam zrobić. Okej, czyli jestem po prostu debilem. Nieważne. I'm just an idiot sandwich. Aha. O, ręka mi nie działa teraz. On mi zepsuł rękę.
Not even the ground beneath your feet.
Kurna mać! Oho.
The childish fantasy of a naive, broken man.
To już byłam?
They won't serve you here. Nothing can.
Nie, to nie byłam jeszcze. W tym ranie.
I'll bury myself so far down that no one will ever find me. Not you, not the prototype, not anyone. It was going to be mine. It was all going to be mine. My discovery, my vision. I was the one.
Co tu się działo? Ja PD.
You saved the world.
O, hejo! <gasps> Oho!
I to jest ciul smutne, nie? To jest akurat ciul smutne.
Ollie? You there? What's... He's outside! Ollie? He's outside!
Oho.
Who? Who's...
Oli!
Oh, no.
On ma Oliego!
You need to distract him, Doey. Please. Keep him away from here.
Without the generator!
I know, but he can't get in here. Not now. Just buy us some time.
Nieważne. Ja chyba muszę stąd spieprzać, czy coś. Przepraszam. Serwent. A! Nie tą, nie tą, nie tą. Nie tą, nie tą, nie tą. Ktoś wie, o co chodzi. Jezu, jaka armia dzieci! Boże! O mój Boże! Nie wiem, co mam zrobić szczerze. Czy ktoś może mi podpowiedzieć? A! Happy! What now? A. Run! Ała. Dzieci mnie gonią. A. Winda, winda! Winda! Winda, winda! A. Run! O nie!
The prototype. I lost track of him in the tunnels.
Jezu, Doey.
Have you seen him? Was he at the foundation? Or was he... What? What's going on?
Aha.
He's... I let him away, didn't I? The generator's fine. It's... Oh, no.
O Jezus. Matko, co tam się dzieje w tym Safe Havenie?
I'm sorry. I'm so, so sorry.
Nie. Safe Haven.
I failed you. My friends. <laughs> He killed my friends. <laughs> You.
Ja pitole.
It all started with you. You and her. It was you who ruined everything!
No jasne, zawsze ja najgorsza jestem.
No, no, that's not true. They jump-started the generator. They destroyed everything!
Ten co ma jakiś kuźwa...
I'll kill you!
What the fuck?
On ma jakieś rozdwojenie jaźni. Ja nie mogę. Jezu. Doey, ty miałeś być milutki. What the fuck? A! Nie.
Couldn't save anyone!
Nie.
Too loud! Too loud!
Nie.
Hate her! Hate everything!
Nie, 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 nie. Crawluj się, crawluj się, crawluj się, crawluj się, szybciej, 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 szybciej. Nie, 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 nie. Fuck you, fuck you, fuck you. Doey, fuck you. Czekaj, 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 czekaj. Jezu. Męczennik. Ja pitole. Spieprzamy. O kuźwa, źle to wygląda. O kuźwa. Ja PD. Run. Freeze and saw Doey to defeat him? Przywiąż i... Pull the handles on the saw to lower into blade onto Doey? Ej, niemiło trochę.
I don't want to be here anymore.
A może on po prostu to musi wziąć? Może ja po prostu muszę je... Dobra, już rozumiem. Rozumiem, patrzcie. I teraz, dobra, zrozumiałam. Zrozumiałam, zrozumiałam, zrozumiałam. Ja nie muszę ich ciągnąć, ja je muszę wyciągnąć z tego, bo on jak idzie, to sobie je weźmie. No dobra, no to teraz 10 razy bardziej prosta gra się robi. Kuźwa mać. Bo ja po prostu to wyciągam. On sobie to bierze. A, nie wziął sobie to? Czy wziął? Wziął, dobra. No, dobra. Mamy to, widzowie.
You! You and Poppy!
Kuźwa!
It's all Your fault!
Doey!
Want to kill you! Kill everyone who hurts me!
O Jezus, nie!
Can't trust anyone! The gentle voices lie! You lie! I tried to be better. To be who they needed. Not smart enough. Not good enough. Not... I'm sorry.
Bo jest mi go żal.
I'm sorry.
No ogólnie to Doey to są trzy osobowości w jednej, przez co, że do tego mieszadełka wpadło... O, chłopaczki, Jezu. Czemu beka? To nie jest beka. Doey.
Ollie!
Aha. Kissy Missy.
You! What did you do?
Aha, ja? Ty pipo jedna.
Why did you kill Doey? Do you even understand what happened? Did you even plant the explosives?
Tak.
Shelf ventilation block B6. Is this where you are, Poppy?
What?
Stay where you are.
And listen closely.
What did you do with Ollie?
I'm right here, Poppy.
For you.
To zawsze był Oli?
I'll always
Be here.
I can't go back in the case. I can't. I'm sorry.
O ty pipo jedna. I Kissy Missy zostawiła.
Feet.
Kissy Missy. No nie. Nie wierzę, że coś takiego jeszcze... I urwana ręka Kissy Missy. Ja pitole. Nie objective? Nie ma obiektywu. Jesteśmy w dupie. Ogółem obrzydliwe, czy coś?
So if anyone's home, they know exactly where you are. Pretty nifty, huh? Security is very important to us here.
Nie, Kissy!
If I were you, I'd start running.
O nie, to jest Huggy! To jest kuźwa Huggy Wuggy. I to jest koniec, tak się kończy czwarty chapter? Ja pitole.